Sponsorem wiadomości sportowych jest P P H U Mackiewicz, producent betonu i kostki betonowej.
Pani prezydent, z tego co słychać, dzisiaj będzie zgłoszony wniosek o zwiększenie ilości środków na sport do poziomu większego niż obecnie. Jest szansa na realizację?
A tego nie wiem, czy jest szansa na realizację, ponieważ miasto to na pewno sport, ale nie tylko sport, więc wszystkie zadania są bardzo ważne. Wnioski będą, będziemy je analizowali, będziemy sprawdzali, na ile jest to możliwe w skali całego budżetu. Trudno jest mi odpowiedzieć, bo wydaje mi się, że, że ten sport jest oczkiem w głowie pana prezydenta, no ale tak jak mówię, prezydent musi patrzeć na wszystkie zadania. Z pewnością sport jest bardzo ważny, szczególnie w, dla ludzi młodych, bo, bo to jest rozwój, to jest oderwanie od często rzeczy niekoniecznie pozytywnych, więc warto się nad tym pochylić. Natomiast nie umiem odpowiedzieć w tym momencie, czy to jest możliwe, czy nie. Oczywiście zdecyduje o tym rada, bo to radni będą ostatecznie decydowali o zamknięciu budżetu, o zatwierdzeniu budżetu na przyszły rok.
Oprócz małej ilości tych środków na sport od wielu lat trwa także dyskusja na temat sposobu ich podziału. Wiele jest wiele głosów krytycznych do obecnego regulaminu podziału środków na sport. Czy jest, czy analizowaliście jako Urząd Miasta możliwość zmiany go na jakieś bardziej przejrzyste?
To znaczy te głosy krytyczne dotyczą najbardziej sportu seniorskiego, z tego co pamiętam. Tam jest zawsze najwięcej dyskusji, ale myśmy nieraz rozmawiali o tym, że, że trzeba tam coś zmienić, że może warto. I tak na dobrą sprawę wszyscy mówią, że warto, a nie ma kogoś, kto by tak do końca powiedział, co warto zmienić, bo my dzieląc te środki, no mamy oczywiście pewien regulamin. W tym regulaminie są zapisy dotyczące zarówno pozycji w, w lidze, różne inne zadania i jest różne inne zapisy regulaminu. Jest tam również zapis dotyczący tak jak gdyby popularności, czyli tego, jak dużo, jak duży odbiór przez kibiców jest tego sportu. Jest to dla nas ważne kryterium. I staramy się na to tak patrzeć. Przypuszczam, że jakikolwiek regulamin nie funkcjonowałby, to on zawsze będzie kontrowersyjny, bo zawsze każdy patrzy przez pryzmat swojego klubu. Są to różnego, są to różne spojrzenia, różne sporty, bym powiedziała, postrzegane w bardzo różny sposób. Będzie to bardzo trudne, ale jesteśmy otwarci na propozycje. Jeśli one do nas wpłyną, to trzeba pewnie będzie po prostu uwzględnić, tylko ciągle, ciągle nie ma tych propozycji z zewnątrz, bo ja może się aż tak bardzo nie znam na sporcie, w sensie dosłownym jest mi bliższy, bardziej młodzieżowy, ten szkolny, bym powiedziała, sport, ale oczekiwałabym właśnie na zdanie fachowców, osób bezpośrednio związanych ze sportem, bo myślę, że oni wiedzą najlepiej.
Sponsorem wiadomości sportowych jest P P H U Mackiewicz, producent betonu i kostki betonowej.